Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dalej o piekle. Dlaczego piekło istnieje i dlaczego Bóg go nie stworzył, a jednak istnieje. Otóż, moi drodzy, pod ostatnim nagraniem, tu zaznaczam, że omyłkowo mi się wykasowało, bo coś źle mi po prostu pokazało. No, przez pomyłkę wykasowałem, ja wrzucę jeszcze raz to ostatnie nagranie o pastorze Cyrikasie, że on już tam nie musi uważać na piekło. Prawda, bo mam je w pliku. Ale pod tym nagraniem, co po niektórzy dalej forsują ideę, że Bóg stworzył piekło. No, nie ma nic obrzydliwszego niż taka teza, która jest pokłosiem tych protestanckich herezji, tak mi się wydaje, prawda, że Bóg tego i Kazia na, do zbawienia, Józia do piekła, tak, że Bóg nie, że człowiek nie ma wolnej woli, tak, jak człowiek grzeszy, no to Bóg go tam zostawia. Czyli generalnie jest to herezja, pokłosie herezji, że Bóg jest źródłem świętości i grzechu, że Bóg jest źródłem życia i śmierci, tak? Więc Bóg stworzył życie, krainę szczęścia, a jednocześnie stworzył krainę ciemności i, i śmierci, tak? No bo skoro w Bogu jest śmierć według tych przeklętych yy, wymocin protestanckich, co po niektórych protestantów, no to yy, według takiej logiki stworzenie przez Boga piekła jest uzasadnione. Niemniej jednak jest to obrzydliwe, wirudne kłamstwo i potwarz rzucona Bogu. Dlaczego Bóg nie stworzył piekła? Nawet nie mógłby go stworzyć. Moi drodzy, w Księdze Rodzaju, kiedy Bóg stworzył wszystko, powiedział, a kiedy Bóg widział, że, uwaga, wszystko, co stworzył, było bardzo dobre. A więc Bóg, co stworzył, wszystko było bardzo dobre. Widział, że wszystko jest bardzo dobre. Więc jeżeli dla was Bóg stworzył piekło, no to w oczach Bożych tu jest napisane wszystko, co stworzył, tak? Czyli to jezioro ognia, piekło też tu powinno być włączone, tak? No nie, gdyby tu było włączone piekło, to Bóg musiałby uznać piekło, czyli krainę nienawiści, gdzie nie ma miłości. Bóg, który jest miłością, musiałby uznać za bardzo dobre. Wy po prostu naprawdę nie rozumiecie Boga, nie rozumiecie Jego natury, nie rozumiecie, po co Bóg stworzył człowieka, nie rozumiecie wolności człowieka i nie rozumiecie sprawiedliwości Boga. Dlatego gadacie takie bzdury. Otóż Bóg jako miłość nie mógł stworzyć piekła. Gdyby je stworzył, no to musiałby je uznać za bardzo dobre. W piekle jest nienawiść, w piekle jest grzech, w piekle jest rozpacz. A więc gdyby Bóg stworzył piekło, czyli krainę rozpaczy, nienawiści, ciemności, musiałby uznać to za bardzo dobre, czyli by wyszła z Boga Akceptacja i uznanie nienawiści jako bardzo dobrej. No, chyba bardziej wam się powinny oczy otworzyć na to, że Bóg piekła nie stworzył, nie mógł go stworzyć, bo byłoby to sprzeczne z tym, kim On jest, z Jego naturą. Bóg nie stworzył piekła dla człowieka. Mateusza, dwudziesty piąty rozdział, o idźcie precz w ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom. O, no to kto go przygotował? No Bóg go przygotował. Nie, Bóg go nie przygotował. E, tak? Bo gdyby Bóg przygotował piekło, no to musiałby je uznać za bardzo dobre. Musiałby zobaczyć piekło i uznać je za bardzo dobre. Krainę, gdzie są grzesznicy, gdzie jest e, bluźnierstwo, gdzie jest nienawiść, gdzie jest odłączenie się od Niego. Więc Bóg musiałby stworzyć coś, jakąś rzeczywistość, rzeczywistość piekła, która jest rzeczywistością totalnego odłączenia się od Boga. No to ludzie, czy wy myślicie? Bóg powołał człowieka do tego, by żył w jego chwale. Dlatego, dobrze, przejdźmy sobie do tych fragmentów, do dwudziestego piątego rozdziału świętego Mateusza i tam zobaczymy pewne rzeczy, które no, są aż nadto jaskrawe, co Bóg przygotował człowiekowi. dwudziesty piąty rozdział jest napisane tak. Odezwę się do tych po prawej stronie. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, weźmijcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Do tych powie, idźcie precz, przeklęci w ogień wieczny przygotowany diabłu jego aniołom. Dlaczego Bóg nie mówi do tych potępionych, idźcie precz, przygotowany w, w ogień wieczny dla was? Tu mówi, że do Królestwo Boże przygotowane dla was. Ale tu do piekła mówi do, do ludzi, ale mówi nie, piekło jest przygotowane dla diabłów i jego aniołów, nie dla was. Ale idźcie tam. Dostrzegacie tutaj y, tą różnicę wzrocia, w wyrażaniu się. Bóg stworzył człowieka dla swojej chwały, nieśmiertelnej chwały, dla do życia wiecznego, do nieśmiertelności. Bóg stworzył człowieka, powołując go do życia w jedności z Bogiem. Bóg za, zechciał w swej miłości dzielić swoje niebo z nami, z ludźmi i tam nam przygotował miejsce. Dlatego mówi, przygotowane dla was, tak, dla was, bo niebo jest dla człowieka, nie piekło.
Więc dlaczego piekło jest? Dlaczego piekło istnieje, mimo to, że Bóg nie stworzył piekła? Otóż zobaczmy, i teraz tu trzeba wejść. Bóg, człowiek. Boża wolność, ludzka wolność, sprawiedliwość Boża i wybór człowieka. I to trzeba zrozumieć. Bóg jest nieskończoną miłością, sprawiedliwością i prawdą. Bóg jest wolnością. Stworzył człowieka na swój obraz, obdarzając go wolnością. Bóg chce, aby człowiek w sposób wolny go miłował, w sposób wolny mu służył. Tak samo aniołów, tak? Poddał ich próbie, bo chciał, ich, chciał, aby te byty niebieskie wybrały posłuszeństwo, tak? Ale jedna trzecia aniołów się zbuntowała i zostali strąceni, wypadli z miłości Boga, z raju i Bóg pozwolił na to. Bóg pozwolił, ponieważ nie była to jego wola. Wola a dopust to są dwie różne rzeczy. Czy ojciec syna marnotrawnego chciał, żeby syn poszedł w długą i skończył w, z prosiakami? Nie. Ale kiedy ten przyszedł i mu powiedział, ojcze, chcę, chcę, daj mi pieniądze, ja odchodzę. Czy ojciec go wiązał do kaloryfera? Nie. Chcesz odejść? Proszę. Ale czy to było wolą ojca? Nie. Ojciec pozwolił mu odejść. Nawet jeżeli ten skończył w świniach, tak? Choć y, y, nawrócił się i, i wrócił do ojca, niemniej jednak tu trzeba zwrócić uwagę na, na to, że Bóg szanuje wybór człowieka. Chcesz odejść? Proszę bardzo, masz co twoje, masz co ci dałem, idź. Skończysz z prosiakami, jak się nawrócisz, dobrze, będziesz, będzie, uratujesz się, ale jak tam skończysz do śmierci, przykro mi bardzo. Odszedłeś, tak? I teraz Bóg pozwala na istnienie piekła. Dlaczego? Otóż pozwala na istnienie piekła, ponieważ je, Bóg stworzył człowieka do nieśmiertelności i Bóg jest tym, który szanuje ludzką wolę i jest też sprawiedliwy. Jak to się ma? Otóż człowiek e, wybiera grzech. Człowiek mówi Bogu, słuchaj, ja sobie pójdę swoją drogą. Bóg mówi, proszę, idź. Oczywiście to pozwolenie Boga na to, żeby człowiek poszedł swoją drogą, nie jest równoznaczne z tym, że Bóg nie próbuje człowieka ratować. trzydziesty trzeci rozdział Hioba. Czy drugi rozdział listu do Rzymian, że cierpliwość Boga jest ku nawróceniu, tak? Dobroć Boża daje nam czas na nawrócenie, tak?
I przemawia do nas raz czy drugi, chcąc człowieka odwieść od śmierci. Ale jeżeli człowiek konsekwentnie idzie drogą uporu i w takim stanie umiera, w stanie odrzucenia Boga, w stanie yy, prawda, oporu przed Bogiem, to kiedy stanie po śmierci na sądzie Bożym, zmierzy się ze sprawiedliwością Bożą. I teraz tutaj Bóg według swej sprawiedliwości powie: chłopie, miałeś osiemdziesiąt lat życia ci dałem. Dałem ci tysiące wezwań do nawrócenia. Bóg to pokaże temu człowiekowi. Bóg nam to pokaże. Ci potępieni wiedzą i znają każde działanie Boże na sądzie, każde działanie Boże, które Bóg podjął, ten wysiłek, by ich ratować. I wszystkie ich nie. Cały ten ich opór człowiek zobaczy. Dusza potępiona zobaczy cały swój opór wobec Boga. I Bóg tylko powie, no słuchaj, sprawiedliwie, jeżeli przez całe swoje życie nie chciałeś bądź nie chciałaś żyć ze mną, to jak teraz możesz żyć ze mną? Odbierz to, co wybrałeś, wybrałaś na ziemi, wybrałaś życie w buncie przede mną, yy, tak, to w tym stanie pozostaniesz. I to jest sprawiedliwość. Sprawiedliwa reakcja Boga na wybór człowieka, uszanowanie wyboru człowieka. Poniekąd Bóg szanuje ten nasz wybór buntu po śmierci. Tak, wybrałeś mnie, wybrałeś mój bunt, uszanowałem cię za życia i teraz po śmierci, proszę bardzo, stoisz przede mną, pozwala Bóg iść do piekła, idź do piekła, ale to jest przyzwolenie wynikające z tego, że Bóg szanuje wolną wolę człowieka, jego wybór, nawet jeżeli ten wybór jest uporem wobec Boga, Bóg to szanuje. Tak? I Bóg na to pozwala. Chcesz iść w długą? Proszę, idź. Ale wiedz, że tam jest, yy, yy, że źle skończysz, tak? Ale jeśli człowiek dalej się upiera, no to proszę bardzo. Bóg zagrał wa-bank, w otwarte karty. Więc dlaczego człowiek żyje wiecznie w piekle? Dlatego, bo Bóg człowieka powołał do nieśmiertelności. I Bóg tego stworzenia człowieka do nieśmiertelności nie zmienił i nie zmieni. Więc jeżeli w zamyśle Bożym człowiek stworzony do nieśmiertelności jest, tak, to po śmierci będzie też żył wiecznie, tak jak on, bo takie jest postanowienie Boże. Od nas tu zależy przez tych sześćdziesiąt osiemdziesiąt lat życia, w jakim stanie będziemy żyć wiecznie. Od naszych wyborów tutaj na ziemi.
Tak? I jeżeli Bóg nam tu pozwala żyć, to uwaga, to nie jest wola Boża. Bóg nie chce, byśmy żyli w buncie przeciwko Niemu. Nie. Ale zezwala na to właśnie dlatego, że uczynił nas wolnymi i szanuje naszą wolę. Pozwala nam odejść, bierz co twoje i idź w długą. Chcesz? Proszę, jesteś wolny. Ale pamiętaj, że tam na, na progu tej za progiem tej drogi czeka cię śmierć. Dobra, dobra, piekła nie ma i tam takie smęta, albo jak pastor Celikas, że mnie ta rzeczywistość nie dotyczy. No, prawda, ja sobie już wierzę i koniec, tak? Yy, więc Bóg dopuszcza to, tak? Jeżeli człowiek idzie w długą, to po śmierci też idzie tą samą drogą. Jeżeli człowiek idzie drogą buntu i umiera drodze, na drodze buntu, to po śmierci po prostu przechodzi na drogę buntu, tylko że w innej rzeczywistości. To jest tak, jak człowiek idzie, idzie, idzie drogą buntu, na swojej drodze spotyka szlaban, tak? No to podniesie se szlaban i dalej idzie tą drogą. Nie? No i to jest to samo. Człowiek idzie przez życie na drogą buntu, jest szlaban, śmierć, szlaban się podnosi, on dalej tą drogą idzie. Jeżeli ta droga jest buntu, no to se idzie dalej, czyli idzie do piekła. Człowiek już tutaj przez opór, czy, prawda, Bogu, jak Chrystus mówi, kto nie wierzy, już został potępiony, czyli już tu człowiek wchodzi w stan piekła, tak, bo odrzuca Boga, żyje bez Boga, już tu wchodzi w przedsmak piekła, po podniesieniu szlabanu już sobie tam wejdzie dla całego. Tak? I Bóg na to pozwala i to pozwolenie wynika z tego, że Bóg szanuje wolny wybór człowieka. Bóg na to pozwala, tak? I, od, tak? I idzie człowiek do piekła, dlatego, bo jest sprawiedliwy. Za tym szlabanem stanie Bóg i mu powie, no proszę bardzo, szedłeś cały czas drogą buntu, oporu przeciwko mnie. Idź dalej, proszę. To jest sprawiedliwe. Tak? E, obarczanie Boga e, stworzeniem piekła jest tak debilnie debilne, tak uwłaczające Bogu i, i, i nawet jakieś e, jedno e, To I Q, na, to duchowe I Q nawet na poziomie jednego tam y, jedynki y, jest obrażane. Tak, czyli ludzie, którzy dopuszczają możliwość albo nawet mówią, że Bóg stworzył piekło, mają I Q poniżej zera, to duchowe I Q poniżej zera. Moi drodzy, jeżeli, no właśnie, trzy słowa o ruchu drogowym, taki przykład obrazowo. Jeżeli jest komendant policji, prawda, no i tam tworzy prawo ruchu drogowego, tak? No i komendant, jest to prawo, tam teren zabudowany czterdzieści na godzinę, zakaz skrętów w lewo, tu, tam, no generalnie przepisy ruchu drogowego. Stworzył je, on jest, napisał, tak, są zatwierdzone i obowiązują, tak? Po co są przepisy stworzone ruchu drogowego? Po to, żebyśmy mogli bezpiecznie podróżować, tak, z Katowic do Trójmiasta i z powrotem z Trójmiasta do Katowic na weekend wypad do Poznania, żebyśmy sobie bezpiecznie, to jest cała Polska, tak, żebyśmy sobie bezpiecznie mogli strzelić, strzelać rundki po Polsce. Po to są, tak, w sposób bezpieczny, tak? A więc e, teraz je, jedziemy sobie e, przez Katowice, wszyscy sobie ładnie jadą, czterdzieści, tu ładnie na czerwonym stają, na zielonym jadą, wszystko pięknie jak należy, tak, ale trafi się dwóch naćpanych na podwójnym gazie, którym się wydaje, że są Kubicą, tak, i w swoich tam Mirafiori będą jechać sto osiemdziesiąt w terenie zabudowanym i spowodują zagrożenie w życiu, zagrożenie w ruchu drogowym, tak, zagrożenie życia bądź zdrowia osób postronnych, tak? No i to zagrożenie w ruchu drogowym, podstawą do tego zagrożenia jest co? Prawo, przepisy drogowe i komendant, który stworzył te przepisy, czy głupota i bunt tych dwóch, którym się wydaje, że są Kubicą? No kto jest odpowiedzialny za, za spowodowanie zagrożenia ruchu drogowego? Komendant, który stworzył rzeczywistość taką, aby nie było wypadków, nie było potrąceń i żeby można było jeździć bezpiecznie, on jest odpowiedzialny za to, czy głupota dwóch, którym się wydaje, że są Kubicą? No głupota tych dwóch, którzy są jak Kubica, nie? Którym się wydaje, że są Kubicą i sobie jeżdżą po sto osiemdziesiąt jakimiś Mirafiori albo Maserati, tak?
Ginie pięć osób w wyniku ich głupoty, tak? Bo ktoś tam zahamuje, ten w tamtego i tak dalej. Jest jakaś kraksa, ginie pięć osób. Kto jest odpowiedzialny za śmierć tych osób? No pewnie komendant, bo takie prawo stworzył. Nie, komendant nie stworzył prawa do tego, żeby te osoby zginęły. Komendant policji stworzył prawo, żeby te osoby nie zginęły i żeby do tej kraksy nie doszło śmiertelnej, tak? Więc według takiej durnej mentalności, że Bóg stworzył piekło i ludzie tam idą, e, prawda, i Bóg jest winny piekła, to należałoby z, z tym obrazem obarczyć komendanta policji, głównego komendanta policji za to, że ta kraksa się stała i że tych pięć osób zginęło, bo stworzył takie przepisy prawa drogowego, tak? No to trzeba być tu, naprawdę tu, tu, mocno uchyniętym. Nie. Komendant nie stworzył przepisów drogowych po to, żeby była kraksa śmiertel, ze śmiertelnymi osobami, pięć osób. Albo żeby powodować jakieś zagrożenia. Nie, nie można obarczać komendanta policji, nie można oglądać, obarczać za to policjanta drogówki, bo on jest po to, żeby do tego nie doszło. Obarczać należy tylko tych, którzy się buntują przeciwko przepisom, jadą sobie na podwójnym gazie, jadą sobie na prochach i sobie wyobrażają, że są tam rajdowcami Formuły jeden, tak? I oni stwarzają za- rzeczywistość zagrożenia w ruchu drogowym, a nie komendant i stworzone przez niego prawo drogowe. Podobnie jest i tu. To nie Bóg jest odpowiedzialny za stworzenie piekła. To nie Bóg stworzył prawo, które prowadzi nas do piekła. To nie Bóg stworzył prawo, które doprowadza nas do ryzyka bycia potępionym. Nie, to my sobie tworzymy to prawo, które nas potępia. To my przez bunt względem Boga tworzymy właśnie te sytuacje <clears throat> podbramkowe dla siebie, przez zarażanie grzechem innych też i dla innych. To my powodujemy kraksę, w której sami giniemy albo inni przez nas giną. My i tylko my, nie Bóg. Matoły. Matoły, tak, matoły. Jesteście matołami. Wszyscy, co myśli, mówicie, że Bóg stworzył piekło, jesteście po prostu matołami. Inaczej się nie da wam tego określić, pozostając jeszcze w jakichś tam normach przyzwoitości, bo matoł to jeszcze jest takie przyzwoite, bo inaczej by się trzeba było was nazwać. Ale to już by trzeba było wyjść poza pewne jakieś tam normy, nawet jeżeli się je lekko naciągnie, to i tak?
Jesteście matołami, którzy nie rozumieją Boga, Jego sprawiedliwości, Jego miłości i celu, do którego Bóg, człowiek, Bóg stworzył człowieka. I tego, że człowiek w sposób wolny może odpaść od Boga, Bóg mu na to pozwala. Szatan stworzył piekło, szatan stworzył tą strefę nienawiści, śmierci, tak samo jak pseudokubica stwarza zagrożenie w ruchu drogowym przez swoją głupotę, nie komendant policji. Nie ten, który stworzył prawo drogowe. Uh-uh. Bo to by wynikało z tego, o, że jakiś tam pseudokubica zabił pięć osób i teraz trzeba iść do komendanta. O, komendancie, tu zginęło pięć osób, to ty jesteś winny. No, no ja wiem, no zginęło pięć osób, Jacek Cebula, Krysia Pończocha zginęła, proszę, tutaj już trumny dla nich przygotowałem, nie? Proszę, Jacek, tak, Krysia Pończocha, Jacek Cebula, yy, Wanda Kapeluch. Tak, proszę bardzo, już trumny mam dla nich z nagrobkami, bo ja tak przygotowałem to prawo, że jednak przygotowując to prawo, przygotowałem je w taki sposób, żeby z jednej strony pozwalało bezpiecznie dojechać do Gdańska, ale z drugiej strony, żeby właśnie tych pięć osób zginęło. Tak je przygotowałem, że już nawet trumny mam i nagrobki. Nawet już na cmentarzu kopią groby. Tak? Tak je przygotowałem. No dajcie spokój. Myślcie trochę, nawet jakiś zwykły obraz sobie wymyślcie, który by wam pomógł to zrozumieć. No to wam przedstawiam. Komendant nie jest winny śmierci ludzi na pasach, tylko idioci. Pseudokubica. Taki jest winny. Bóg nie jest winny piekła, Bóg nie jest winny stworzenia zagrożenia w ruchu drogowym. Bóg nie jest winny stworzenia warunków, w których człowiek wchodzi do piekła i tu na ziemi, i później e, po śmierci. Nie. Nie i jeszcze raz nie. Matoły, obudźcie się, zrozumcie, kim jest Bóg. Chrystus zmartwychwstaje w tą niedzielę. Niech was oświeci. Pozdrawiam.